Takich wydarzeń jakby oczekiwał Kościół od samego początku, o czym byliśmy poinformowani we wprowadzeniu, że od zarania dziejów Kościoła było jasne, powiedziałbym, spojrzenie na drogi ludzkie, wśród których są drogi powołania do bycia dziewicą. Kościół dokłada jeszcze starań do tego, aby tę drogę uroczyście pobłogosławić, konsekrować. Co się takiego dokonuje? Drodzy moi, oprócz, powiedziałbym, takiego wielkiego pogłębienia, które przynosi nam teologia, warto również jakby w prostych obrazach i w takim, powiedziałbym, codziennym rozumowaniu spróbować spojrzeć na te wydarzenia, które są udziałem dzisiaj tych dwóch niewiast. Po pierwsze, zrozumiały swoje powołanie. To jest wielkie zwycięstwo w życiu każdego z nas. Tu trzeba powiedzieć i niech to zapadnie mocno w sercach, że powołanie w życiu człowieka to jest coś wyjątkowego, bo to jest odpowiedź na pragnienie samego Boga. Bóg wobec każdego z nas ma jakieś pragnienie. Pisze dla każdego z nas swoisty scenariusz życia, stawia zadania, oczekuje. I nie ma, drodzy moi, lepszych lub gorszych powołań. Wszyscy, jak tutaj jesteśmy, otrzymaliśmy niezwykłe zaproszenia. Warto wiedzieć przy tej okazji, że każdy z nas otrzymał indywidualne zaproszenie od Boga. Czyli Bóg jakby nad każdym z nas pochyla się osobno.
Drodzy moi, absolutnie pewne jest, że nie ma dwóch takich samych dróg, czyli nad każdym z nas Bóg jako dobry Ojciec, jako ten, który jest samą miłością i miłosierdziem, pochyla się, wyznacza tę drogę, planuje i pyta, czy pójdziesz tą drogą. Drodzy moi, nieraz przez pewną perspektywę patrzenia technicznego mówimy, to nie jest tak jak w fabryce, która produkuje miliony nieraz części zamiennych i mówimy, one są wszystkie takie same, prawie, ale przyjmujemy, że są takie same. A tutaj nie. To, że Bóg z taką niezwykłą troską indywidualnie pochyla się nad każdym z nas, nad naszą drogą, nad naszą historią, to jest to pierwszorzędne świadectwo, że jesteśmy dla Niego kimś wyjątkowym. I potem następuje danie odpowiedzi. Co możemy uczynić w danej chwili? Możemy powiedzieć Bogu nie, ale możemy i powinniśmy powiedzieć Bogu tak i to z wielką radością, z wielką otwartością serca. Zacznę od tej sytuacji najgorszej. Dlaczego czasami człowiek mówi nie Panu Bogu? Jakie ma do tego prawo? No, prawo ma, bo jest wolnym, takim uczynił nas Bóg. To także jest sygnał od Niego, że nas traktuje poważnie. Nie ma przed sobą niewolnika, ale ma swoje dziecko, które obdarza pełnią zaufania, pełną wolności w podejmowanych decyzjach. Ale my chcemy Bogu powiedzieć tak. Dlaczego? Właściwie odpowiedź jest Tak prosta, że aż zdumiewająca. Jeśli my wcześniej mówiliśmy, że ten, który nas powołuje, jest pełnią miłości, pełnią miłosierdzia, to jeśli ktoś jest pełnią miłości, to nie może mylić się i nie może obdarzać kogoś tym, co byłoby dla niego niekorzystne. Więc to nas powinno wewnętrznie tak uporządkować i tak uspokoić, że Bogu się zawsze mówi tak. I tu się dokonało to właśnie powiedzenie tak. I teraz na czym ono polega, to powiedzenie tak? Jak to w praktyce wygląda? Otóż oddaję siebie na władanie wyłączne, a Ty, Panie Boże, użyj mnie i tego wszystkiego, co jest darem od Ciebie, bo my tutaj prócz słabości, grzechów nic z siebie dać nie możemy. To, co jest Twoim darem, chcemy, żebyś używał w jakim celu. Cel jest prosty, bardzo. On ma dwie takie szczególne cechy, dwa rysy są. Po pierwsze, z tego mego oddania na wyłączne władanie przez Boga powinna być bezustannie pomnażana chwała Boża. To jedno. I drugie, żeby Bóg korzystał z mojej służby, aby pomagać innym na drodze do zbawienia. Jakże to jest proste. I drodzy moi, i warto siebie w ten sposób kontrolować. Jak dzień się zbliża ku końcowi i człowiek wrażliwy robi rachunek sumienia, to tylko te dwa pytania trzeba by sobie zadać. A myśląc dzisiaj przez perspektywę niewiast, które pójdą drogą życia konsekrowanego w konsekracji dziewic, też to samo. Czy chwała Boża została pomnożona i czy przydałam się dzisiaj Panu Jezusowi do tego, aby umocnił wiarę i miłość w innych?
Oddaję się całkowicie, czyli to, czym jestem uposażony, nie zostawiam sobie, tylko pragnę, żeby Bóg wykorzystał to jakby do końca. Nie mam jakby w tym swego interesu. Bo i po co? Tak prawdę mówiąc, to nie jest to odkrywcze tutaj na tej drodze konsekracji dziewic, bo w każdym powołaniu to jest fundament. Owszem, czasami mamy zaburzone widzenie, odczuwanie. Nie widzimy tego jasno, nie umiemy sobie wyobrazić, jak powinniśmy się odnaleźć na naszej drodze życia. Stąd też ważne jest, żebyśmy nieraz przyznali rację świętemu Pawłowi i do niego często jakby wracali do jego pouczeń, który mówi: jedni drugich brzemiona noście. I to dla was, Tereso i Krystyno, jest wskazanie konkretne, jasne. Jedni drugich brzemiona macie nosić, to znaczy poprzez swoją codzienność macie pomagać innym w drodze do zbawienia. 2 dni temu, kiedy rozmawialiśmy podczas tak zwanego skrutinium, a więc takiej rozmowy jakby finalizującej cały ten czas przygotowania, to oczywiście z waszej strony to nie jest żadna tajemnica. Były te pytania takie bardzo praktyczne, jak mam się odnaleźć, co mam robić. I czcigodni, bo to do wszystkich jest. Nie można napisać scenariusza gotowego, co mam robić. Można tylko podać zasady. No właśnie. Wyprawia mnie Jezus na tę drogę. Ja ze swojej strony oddaję Mu się całkowicie.
I teraz na mojej drodze Bóg stawia bardzo wielu ludzi, ale także wchodzę w pewne sytuacje, wydarzenia, których jestem uczestnikiem. I mam pomagać, pomagać zdobywać wyżyny nieba i rozwiązywać te problemy, które uniemożliwiają kroczenie drogami Bożymi. To nie jest ani zawiłe, ani trudne do rozeznania. Oddaję się po prostu. Jestem do dyspozycji. Bóg w swojej mądrości i łaskawości potrafi to tak, w taki prosty sposób nas wprowadzać w te wydarzenia i w te spotkania z ludźmi, że sami jesteśmy zdumieni, jakie to jest proste. Ale warunek oczywiście jest. Ten pierwszy oddaje się, a nie prowadzę podwójną grę. Korzystam z przywileju i prowadzę jakby swój interes. Nie. Oddaję się całkowicie na służbę Panu Bogu i mnie interesuje Jego chwała i to, aby moi siostry i bracia szli bezpieczną drogą do Królestwa Bożego. Chcę na tej drodze im pomagać. Powiada dzisiaj święty Jan, że trzeba, abyśmy życie oddali za przyjaciół swoich. Kiedy my czytamy ten fragment Ewangelii Janowej, to jakby automatycznie nasuwa się nam pewien obraz. Przyjaciele to jest ktoś nam bliski. A drugie, oddać życie, to też nie mamy wątpliwości, umrzeć za nich. Tymczasem to jest znacznie szersze pojęcie.
Bo tu chodzi o przyjaciół Boga, a Bóg wszystkich nas, których stworzył i za których Jezus poniósł życie, aby nas odkupić wszystkich, uważa za przyjaciół. A więc to nie jest jakaś wąska gromadka. I drugie, tu nie trzeba myśleć od rana do wieczora, jak ja życie poświęcę. Dawać z siebie, oddać życie, to znaczy codziennie jakby spalać się w tym utrudzeniu. Mamy aż nadto okazji do tego, żeby służyć Bogu i ludziom. Aż nadto. Na różne sposoby. I to trzeba wykorzystać. Czy to jest droga warta szczególnego zauważenia? Kochani, Bóg daje różne sposoby, ale naprawdę trzeba wiedzieć i o tym nigdy nie zapomnieć, i to dotyczy wszystkich. Każdy z nas do wielkich rzeczy jest powołany. Normalnie, kiedy przychodzimy do wspólnoty jakiejkolwiek, to najwięcej jest tych, którzy są powołani na drogę bycia mężem, żoną, ojcem, matką. I czasami, kiedy pytamy ich, jak wy oceniacie swoje powołanie, to mówią, no większość z nich, a proszę księdza, nad czym tu się rozwodzić, zastanawiać? Takie zwykłe. No i zobaczcie, ile potrzeba, że tak powiem, głębszego wnikania w te sprawy, bo tutaj trzeba dokonać ogromnej korekty. To są powołania królewskie. Jeśli Bóg posyła swego Syna i przeprowadza go przez rodzinę i przygotowuje do wielkich zadań odnowy stworzenia, to tym samym pokazuje, że ci, do których posłał Syna, aby dali Mu oparcie i stworzyli warunki do tego, aby wykonał misję. To jest coś wyjątkowego. I tutaj trzeba jakby przejść do wszystkich rodzajów. Wszystkie są królewskie.
A dlaczego jest taka różnorodność? Bo Bóg szanuje różnorodność naszą. Każdy z nas jest inny i daje taką ogromną jakby paletę tych możliwości realizowania się. To tak jak nieraz mówimy, Kościół jako ogród przepięknych roślin, kwiatów. I znawca powie, nie można powiedzieć, że na tej grzędzie są wspaniałe, a na tej są gorsze. One wszystkie są cudowne. Wszystkie są piękne. I dzisiaj cieszymy się właśnie z tej, powiedziałbym, grządki, na której wyrastają powołania do tego, aby być dziewicą konsekrowaną. I to jeszcze trzeba, kochani, też dodać. Bądźmy przyjaciółmi tych niewiast. Ponieważ świat, to co rozumiemy przez pojęcie świat, naprawdę niewiele rozumie. Naprawdę niewiele rozumie, co to jest za droga. I trzeba właśnie być takim stróżem, pomocnikiem, żeby te powołania mogły się ukształtować, żeby były mocne, żeby nie poddawały się zwątpieniom, chwilom, powiedziałbym, takim trudnym. Trudne chwile to zawsze będą tylko, żeby źle nie owocowały te trudne chwile. Oto właśnie potrzebna jest ta asystencja. Bóg z jednej strony, a z drugiej strony człowiek. Bardzo jestem wdzięczny, że dzisiaj tutaj w tym gronie są niewiasty, które wcześniej zdecydowały się i przyjęły konsekrację. To jest takie ogromnie optymistyczne, ale także patrząc po waszych przyjaciołach, którzy są, czy to z racji pracy, czy z racji rodziny, widzę, jakie jest nie tylko zainteresowanie, ale wypisana na twarzach ogromna życzliwość. To dobrze rokuje. Cieszcie się bardzo i proście także, abyście miały Następczynie. To miejsce czeka, żeby mogły być sprawowane tego rodzaju liturgie, bo to jest świadectwo, że Kościół żyje i że będzie jeszcze większe owocowanie. Amen.